Pierwszym elementem dzisiejszego treningu będzie podjazd. Jak bezpiecznie podjechać? Tak jak mówiliśmy, górka jest króciutka, prosta, ale pokażemy ogólną zasadę. Zaczynamy od ustawienia się przed górką pod kątem prostym, bo tak jest najłatwiej. Następnie po sprawdzeniu, czy nie ma przeszkód, korzeni, dołków, przymierzamy się do podjazdu. Czyli najbezpieczniej jest kawałeczek podjechać, sprawdzić kąt natarcia i zjechać. Powtórzyć to kilka razy, bo jeśli udało się podjechać i zjechać, jak coś się stanie, pod końcu takiej góreczki zawsze po prostu nabieramy pewności, że można bezpiecznie się wycofać, szczególnie że najeżdżamy na nią pod kątem prostym. Nie ma drzew, nie ma zakrętów po drodze.
Bardzo ważna uwaga, jeżeli na szczycie górki okazuje się, że nie podjedziemy, bądź podjechaliśmy, chcemy wrócić tą górką z powrotem, to nie wbijamy wstecznego, nie robimy to na wstecznym, a jeżeli już, to musimy mieć świadomość tego, że musimy dodawać gazu, bo quad na 100% nam stanie w pion. Więc zwracajcie uwagę na to, żeby jednak wracać na przednim hamulcu do tyłu, ale nie wbijać wstecznego obiegu, bo naprawdę wtedy jest bardzo niebezpiecznie.
Teraz tak, zakładamy, że ta górka jest za stroma, żeby podjechać ją powoli. Po prostu kąt jest na tyle duży, że kład po prostu nie wiedzie, że zagrzebie się, więc trzeba zrobić to w taki sposób. Więc tak jak przed chwileczką to zrobił Gomez, trzeba dodać na tyle gazu z dołu, żeby kład wleciał siłą rozpędu przede wszystkim, ponieważ jak będzie większy kąt, dodanie gazu na takim pionie nieumiejętne, przeciągnięcie gazem spowoduje to, że kład pójdzie w pion, po prostu stanie dęba. Jak już uda się opanować górkę, która zakończona jest płaskim terenem, na który można wjechać bez żadnego problemu, zabieramy się za następną przeszkodę. Będzie to górka troszeczkę dłuższa, stromsza i na końcu szczyt górki jest węższy niż kład.
Co jest bardzo ważne, zobaczcie, startujemy z dołu. Jeżeli przeholujemy z gazem, to siłą rozpędu przelecimy tam. Bardzo nieprzyjemny wypadeczek, bardzo. Czyli bardzo trzeba panować nad gazem. Musimy tak uderzyć w gaz, żeby quad się zatrzymał na tej wahadełku tutaj na samej górze.
Tym bardziej ta zasada, o której Gomez mówił, dotyczy sytuacji, gdzie podjeżdżamy pod górkę, że nie wiadomo, co jest za nią. Tak jak się jedzie pierwszy raz w jakimkolwiek terenie, najlepiej zawsze założyć, że jest jakaś dziura, <laughs> że jest jakaś przeszkoda. A więc reasumując, jeśli ktoś nie czuje gazu, nie wie, ile może dodać, na jakim przechyle, kiedy przednie koła się odrywają, żaden balans nie pomoże, żadne jakieś sztuczne układanie się, przyklejanie się do kierownicy, stawanie, nic nie pomoże. Gaz i odpowiedni rozpęd, podstawa, tym bardziej na krótkiej, stromej górce. Jak zwykle przy podjeździe pod każdą górkę, nawet taką, która jest już objeżdżona, bo widać ślad, a jeśli jedziecie pierwszy raz, koniecznie trzeba najechać kilka razy, żeby sprawdzić, jak quad się układa, czy koła nie idą do góry i zjechać. Teraz tak, jeśli najazd jest prosty, nie muszę omijać czegoś, to można się zsunąć, to bardziej z takiej krótkiej górki. Nawet jak się na końcu coś stanie, nawet jak quad pójdzie w pion, można bezpiecznie zjechać. Najgorszą rzeczą jest złapanie kurczowych hamulców, czyli podjeżdżamy, co się okazuje, nagle quad idzie w pion, puszczamy gaz, quad opada i zaczyna się rozpędzać do tyłu. Co instynkt podpowiada kierowcy początkującemu? Łap hamulce. Wtedy się łapie hamulce i jest flip do tyłu. Teraz postaram się podjechać i zatrzymać na górce. I przy tej konkretnej przeszkodzie, jakbym przeholował, pojechałbym metr za daleko, 2 metry za daleko, to lecę z 3 metrów i quad pikuje. Czyli jak już wiemy, że można wjechać i zjechać bezpiecznie, prawie do końca, póki to nie zostało rozjeżdżone tak jak tu, zwróćcie uwagę, że jest tu 20-centymetrowy pion, tak jak krawężnik. I uwierzcie mi, że przy podjeździe taka przeszkoda powoduje automatyczne podbicie kół w górę. I teraz jak najechać taką przeszkodę? Zasada jest ta sama. Znowu próbujemy kilka razy kawałeczek się wspiąć i będę czuł wyraźne uderzenie w kierownicę i pion. I co teraz należy zrobić? Trzeba skorzystać z doświadczeń z roweru. Jak się podjeżdża rowerem pod krawężnik, trzeba szarpnąć kierownicę i nacisnąć na pedał, żeby się na niego... Bo pedał brzydkie słowo. Jest?
Podjeżdżam, czuję uderzenie, koła lekko idą w górę. Zanim to nastąpi, staram się szarpnąć kierę i dodać gazu, żeby odciążyć przód. Bo nie da się, po prostu się wbiją koła. Pod takim kątem one się wbiją, czyli podrzut, gaz, kład leciutko idzie w pion, wtedy się przytulamy i pulsacyjnie, pulsacyjnie gazu.
Właśnie chodzi też o to, że jak dodamy tego gazu, to też to musi być z czuciem. Żeby nie było tak, że podbijemy kłada i za dużo dodamy tego gazu, bo wtedy zrobimy też flipa do tyłu, nie?
Słuchajcie, czarny scenariusz. Podjeżdżam, uderzenie, gaz, nakrywa. Nakrywa, idzie na plecy. I teraz słuchajcie, jest sytuacja, że jednak nie udało się, kład idzie w pion. Więc po to jest to zjeżdżanie do tyłu, żeby wiedzieć, że można się wycofać. Więc pierwsze ratowanie to na pewno nie hamulce, szczególnie, że górka jest krótka. Puszczamy hamulce, przytulamy się do kierownicy, zjeżdżamy w dół. Siłą rozpędu, nic się nie stanie, może za chwilkę jak już poczujecie płaskie, to wtedy się łapie hamulce, kład staje. Jak już jest przegięcie, jak już jest pełny pion, po prostu wiadomo, że zaraz ten kład nas przykryje, co robimy? Odpychamy go, katapultujemy się, czyli ręce i nogi, wyrzut. W najlepszym przypadku kład siłą odepchnięcia przyklei się do wzgórza i zjedzie.
Zobaczcie, jest taka sytuacja, tak jak tutaj Kain mówi. Jeżeli mamy ten próg, to musimy się liczyć z tym, że jak dodamy gazu, to tym kładem wskoczymy w to miejsce tak naprawdę. Czyli podjeżdżamy, podbijamy kłada do góry, gaz leciutko, kład nam tu wskakuje. Wtedy się zaczyna nasza cała zabawa, bo musimy tak podotykać tym gazem, żeby się wdrapać na górę. Czyli nie za dużo, bo przegnie do tyłu, nie za mało, bo się nie wdrapiemy. Czyli skok i to musi być wszystko skoordynowane z tym dotknięciem tutaj. Musimy wyczekać ten moment, aż ten kład dotknie tej ziemi, wtedy pyk, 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 dotykamy tego gazu.
Tak. Ponieważ przegięcie spowoduje stanięcie dęba.
Dokładnie, ale też tak jak Kain wspominał wcześniej, jeżeli nam nie wychodzi to drapanie, nie czujemy tego gazu, bo to się zaraz wyczuwa. Słuchajcie, broń Boże, nigdy nie róbcie tak, że skoczyłem, aha, już jestem prawie, prawie, to nie na górze. Jak jestem prawie, a widzę, że kład już mi idzie w pion i nic nie zrobię, to bez żadnego stresu, bez żadnego ciśnienia puszczam gaz, łapię się przednich hamulców, ale to jest tylko takiego, żeby przechylić się na przód kłada.
Tak.
I zjeżdżam do tyłu. Jak wjechałem, to zjadę. Nie ma opcji, żeby nie zjechać.
Jeśli choć jedna osoba, jedna, dzięki temu, że obejrzy ten materiał, uniknie niebezpieczeństwa, uniknie wypadku, będziemy w pełni usatysfakcjonowani.